Przepis na ocet jabłkowy. Potrzebujemy kilograma jabłek, 5 łyżek cukru i litr wody. Jabłka kroimy w kostkę, w ćwiartki, wkładamy je do słoika, cukier rozpuszczamy w wodzie i zalewamy jabłka, które oczywiście muszą być przykryte, zalane całkowicie. Przykrywamy to gazą czy też filtrem do kawy i odstawiamy w ciepłe, ciemne miejsce. I mieszamy na przykład jakąś łyżką, przemieszujemy to, dopóki jabłka nie opadną na dno i nie będzie pojawiać się pianka po tym, jak przemieszamy to wszystko. Kiedy jabłka opadną na dół, nie będzie pojawiała się pianka, wtedy przestajemy mieszać. Czekamy jeszcze przynajmniej 3 tygodnie, tak żeby minął przynajmniej miesiąc, półtora miesiąca od momentu, kiedy zaczęliśmy robić tą miksturę, która jeszcze nie jest octem jabłkowym. Tu warto pamiętać, że po tym jak zakończymy mieszanie, to na powierzchni może pojawić się taka biała, galaretowata warstwa. Ale ona może być. To tak zwana matka octowa. Ją ściągamy dopiero przed przecedzeniem. I właśnie po tych kilku tygodniach, po przynajmniej na przykład półtora miesiącu od zalaniu tych jabłek wodą, wówczas ściągamy tą matkę, przecedzamy i znowu odstawiamy to, co przecedziliśmy na 3 do 5 tygodni w chłodne miejsce. Po tych 3-5 tygodniach możemy znowu odcedzić i przelać to wszystko do butelek. I tu bardzo ważna sprawa. Gdy zobaczymy pleśń, wyrzucamy wszystko do kosza. Tu nad niczym się nie zastanawiamy. Gotowy ocet jabłkowy jest wówczas, kiedy czujemy taki zapach jabłek i ma on taki słodkowo-kwaśny smak. Do tego gotowy ocet się nie pieni, jest mętny i nie pojawiają się w nim bąbelki. Więc po tych kilku tygodniach musimy właśnie sprawdzić, jaki ma smak, jaki ma zapach, czy się pieni, czy jest mętny i czy pojawiają się w nim bąbelki. Jeśli wszystko się zgadza, mamy gotowy ocet jabłkowy. Niekiedy może zdarzyć się tak, że ten ocet jest zbyt słaby, zbyt łagodny. Wtedy po prostu możemy powtórzyć proces fermentacji, dodając jedną łyżkę cukru na litr octu i od nowa odstawiamy w ciemne miejsce i czekamy, aż to wszystko się przegryzie. Tak samo robimy, kiedy czujemy zapach wina czy też drożdży. Wtedy musimy odstawić na 1 do 2 tygodni, ponieważ gotowy ocet jabłkowy nie może mieć takiego zapachu. A jeśli mamy gotowy już ten ocet jabłkowy, nie przechowujemy go w lodówce, tylko w ciemnym miejscu, w szczelnie zamkniętym naczyniu. I wtedy już możemy się cieszyć naszym domowym octem jabłkowym. Tylko pamiętajmy, zero pleśni i dużo cierpliwości, ponieważ ta cierpliwość jest naprawdę potrzebna, żeby ten ocet winny wyszedł taki jak, ocet jabłkowy, przepraszam, wyszedł tak jak trzeba. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.